Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Wczoraj, czyli 4 listopada 2022 roku, swoją premierę miał dokument Seleny Gomez pod tytułem My Mind and Me. Hype na ten dokument był duży, a Selena nakręcała nas, mówiąc, że to szokujące, że boi się aż tak otworzyć i tak dalej. Więc sama siłą rzeczy byłam go ciekawa, chociaż wiecie, że średnio przepadam za dokumentami od celebrytów, bo one nigdy nie pokazują tej drugiej strony charakteru i zazwyczaj dostajemy celebrytę, który skupia się na działalności charytatywnej, jest chodzącym ideałem, ale jedynie przemysł go skrzywdził. W każdym razie stwierdziłam, że dam mu szansę. Od momentu, kiedy dokument wyszedł, pytacie mnie o moją opinię na jego temat, co bardzo mnie cieszy, że obchodzi Was moje zdanie, więc jestem tutaj i powiem Wam, co myślę. Pamiętajcie, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał, a żeby dowiedzieć się więcej, oglądajcie dalej. I okej, przejdźmy do recenzji dokumentu. Jeśli liczyliście na jakieś nowe, skandaliczne info na temat Seleny, to trochę się przeliczyliście. Dokument jest stricte opowieścią o mojej depresji, załamaniach, kompleksach, chorobie i wszystkim, co dzieje się w jej głowie. Naprawdę dużym plusem jest pewnego rodzaju wizualizacja tego, co Selena przechodziła i jak się czuła, i fakt, że otworzyła się i powiedziała dużo o tym, co czuje. Uważam, że rozmawianie na temat zdrowia psychicznego, swoich emocji i uczuć jest potrzebne i ważne. Selena w dokumencie nawiązała również do tego, że jej marzeniem jest wniesienie ustawy o tym, żeby dzieci w szkołach rozmawiały o swoich uczuciach i emocjach i miały darmowe wizyty u psychologa czy też terapeuty. Co jest ważne, bo zawsze mówi się o zdrowiu fizycznym, a zdrowie psychiczne jest spychane trochę na drugi tor. Tym bardziej, że aktualnie coraz więcej dzieci i młodzieży, tak jak i osób dorosłych, choruje na depresję. Więc jeśli szukacie czegoś, z czym możecie się utożsamić, jeśli macie takie problemy, lub jeśli zwyczajnie ciekawi Was, przez co przechodziła Selena, to to jest dokument dla Was. Ale jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś innego, czegoś, czego jeszcze nie wiedzieliście, to się rozczarujecie. Dla mnie w pewnym sensie była to trochę taka wizualizacja postów, bo bardzo dużo informacji zostało potwierdzonych i nie dowiedziałam się kompletnie niczego, czego bym wcześniej nie wiedziała. Bo jak wiecie, na temat depresji czy choroby dwubiegunowej mówiła już w 2020 roku. O toczniu wiedzieliśmy już dawno, dawno temu, więc tak prawdę mówiąc nie było żadnych nowości. Powiem szczerze, że mam trochę niedosyt po tym dokumencie. Cały film miał być opowieścią 6 lat życia Seleny, bo zaczęli kręcić w 2016 roku i wydaje mi się, że strzelili sobie w kolano, ograniczając się jedynie do rozmowy na temat jej zdrowia psychicznego.
6 lat życia to spory kawał czasu. W tym czasie przechodziła przez wiele wzlotów i upadków, które mogli umieścić w tym dokumencie, a tymczasem dostajemy zlepek półtorej godzinnych ujęć płaczącej Seleny. Wszystkie tematy są potraktowane bardzo powierzchownie. Selena mówi, że przebywała w ośrodkach, ale nie mówi w jakich i w czym jej one pomogły, a przecież mogłaby tym zachęcić osoby z problemami do sięgnięcia po pomoc. Mamy wstawki, gdzie w mediach mówi się o uzależnieniu Seleny od narkotyków i przesadnym imprezowaniu, ale ona kompletnie się do tego nie odnosi i nie komentuje sprawy, tak jakby ten fragment został ucięty. Dostajemy moment, w którym mama Seleny Mandy mówi, że córka nie chciała się do niej odzywać, nie chciała mieć z nią kontaktu, ale nie wiemy tak naprawdę dlaczego i co się stało. Widzimy momenty, gdzie Selena płacze i czuje się źle, albo jakie ma objawy choroby, ale nie mówi nic o tym, jak sobie z tym wszystkim radzi. Ogólnie po obejrzeniu tego dokumentu naszły mnie takie przemyślenia, że największym problemem Seleny jest ona sama. Wydaje mi się, że nie chodzi tutaj o Justina czy jej otoczenie albo problemy, tylko to, co sama wytworzyła sobie w głowie, na przykład przez jej kompleksy, o których mówi, że jest niewystarczająco dobra i ładna, może mieć problem do Justina i Hailey. Nie chodzi o to, że go kocha i za nim tęskni, tylko o to, że czuje, że bez niego nie da rady zaciekawić ludzi i dlatego tak mocno się go trzyma i ciągle o nim wspomina. A o Hailey może być zwyczajnie zazdrosna, bo jednak Justin wybrał ją. Tak samo negowanie swoich wszystkich projektów i mówienie, że nie są one dobre. Ona sama tak twierdzi, nawet jeśli otoczenie mówi jej coś innego. To tak jakby sama sabotażowała siebie. Za bardzo skupia się na tym, co robią inni, co myślą inni i jak wyglądają inni, zamiast skupić się na sobie i docenić to, co może zrobić sama. Ale to tylko, wiecie, takie moje przemyślenia. W dokumencie pojawia się też na przykład rzucony tekst Seleny, to powiedział Charlie, ale tak naprawdę nie wiemy, kim jest Charlie, o czym rozmawiają i było to trochę takie wyrwane z kontekstu i kompletnie niewytłumaczone. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że Charlie to chłopak Seleny i jeszcze z jej miejscowości rodzinnej z czasu, kiedy nie była sławna. Przez cały dokument dostajemy chyba z 6 wstawek na temat związku z Justinem, tak samo relacje mediów o tym, co się działo, ale nie mamy tła i ci, którzy nie znają sprawy, nie wiedzą dalej kompletnie nic. I według mnie wstawki na temat Justina były zupełnie niepotrzebne. Tak jak twierdzicie, że dokument był o jej zdrowiu psychicznym, a nie o karierze, tak ja myślę, że skoro był o tym, to po co poruszać temat związku i czemu akurat tylko tego jednego, skoro po drodze miała jeszcze ich kilka innych. Tym bardziej, że temat Justina jest poruszany w zupełnie bezsensowny sposób, na przykład kiedy Selena jest w Kenii ze swoją koleżanką i ona mówi, że Selena lubi młodszych, po czym Selena dodaje już nie. Albo moment, który jest praktycznie absurdalny, czyli właściwie początkowa scena, kiedy Selena płacze na trasie Revival, bo Justin został wybrany do zaśpiewania piosenki Let Me Love You, a nie ona.
Po pierwsze, każdy celebryta przynajmniej kilka razy był odrzucony z projektu na rzecz innego, bardziej sławnego celebryty i gdyby każdy miał z tego powodu płakać, to nic innego w życiu by nie robili. Po drugie, Justin jest sławniejszy i ma lepszy głos, co jest faktem, nie próbuję jej tutaj obrazić, to jest zwykły fakt, niż Selena i wiecie, no logiczne jest, że on bardziej im się opłacał i przyniósł im więcej zysku. Nawet kiedy mówi, że chce być wystarczająco dobra sama, bez potrzeby przebywania z kimś takim jak Justin, żeby ludzie ją lubili i docenili za to, jaka jest, a nie z kim jest. No ale skoro tak jest, to po co sama przez lata ciągle mówi o starym rozstaniu, zamiast mówić o sobie i o swojej karierze? Jeśli ludzie ciągle słyszą od niej o jej starym związku, to logiczne, że etykietkują ją jako ex Justina, a nie Selenę Gomez. Skoro nie chce być z nim porównywana, to po co wydała zapowiedź Let Me Love You w jej wersji, jeśli wiedziała, że zaczną się porównania i media zaczną ponowne pisanie o nich? I okej, mówicie tutaj, że Selena chciała o nim powiedzieć, bo była z nim długi czas i był obecny w jej życiu. Justin również wydał niedawno dokument i ani słowa na jej temat nie powiedział, ani jednej piosenki nie wydał o niej na dwóch albumach. Nawet jeśli mówiła o nim w 2016 roku, kiedy to zerwanie było jeszcze świeżą sprawą, co mogę zrozumieć, to po co już do końca dokumentu był poruszany jego temat, albo na przykład ujęcie pod koniec, kiedy Selena kręciła Look at Her Now i przypominam, że Justin był już wtedy po zaręczynach z Kylie. Ona wylatuje wtedy z tekstem: najlepszą rzeczą, jaka mi się przytrafiła, to zakończenie tego związku. I teraz powiecie, że on był dla niej toksyczny i miał wpływ na jej problemy psychiczne. Z tym, że ona sama również była tak samo toksyczna dla niego, co potwierdziła nawet w wywiadzie dla Genius. Sama mówiła, że lubiła manipulować partnerami, wykorzystywać ich słabości przeciwko nim, żeby z nią zostawali. To jest znęcanie psychiczne. Szkoda, że w ogóle nawiązała do tego związku, bo teraz w mediach ludzie mówią o tym, co powiedziała na temat Justina, a nie o tym, jakie płynie z tego wszystkiego przesłanie. O wiele bardziej podobałby mi się dokument, w którym pokazałaby swoje złe i dobre strony. Dużym błędem mogło być też ucięcie półtorej godziny materiału, bo mogły w nim być zawarte o wiele ciekawsze momenty. Co do sytuacji z przyjaciółką Seleny Raquell, jest moment, w którym Selena mówi, że jest zmęczona i przydaje się odpoczynek po przyjeździe, jednocześnie wyrażając niezadowolenie z pracy, po czym pyta Raquell, czy uważa, że jest niewdzięczna i za bardzo narzeka, na co Raquell odpowiada jej, że tak. I po tym fragmencie wylał się spory hejt na jej przyjaciółkę, ogólnie na jej przyjaciółki.
Ale tak właściwie ludzie nie zauważają, że mamy dwie strony medalu. Z jednej strony Raquelle to jej przyjaciółka i dobrze, że mówi jej nawet najbrutalniejszą prawdę, bo przecież właściwie tego oczekujemy od dobrych przyjaciół. I też spójrzcie na to z innej strony. Selena ma chorobę dwubiegunową, co pewnie nie sprawia, że jest łatwo z nią przebywać i ciężko zrozumieć jej niektóre zachowania. Dodatkowo jest też celebrytką, która czasami miewa zachowania takiej diwy. To połączenie nie jest najłatwiejsze i Raquelle momentami też może być tym wszystkim zmęczona. Z drugiej strony Raquelle mogła to ująć trochę mniej brutalnie i wiemy też, że przyjaciółki Seleny bywają fałszywe w stosunku do niej, więc trzeba wziąć na to poprawkę. Ogólnie mam wrażenie, że jej przyjaciółki w dokumencie zostały ukazane jako osoby, które zamawiają jej jedzenie, zajmują się nią, w zamian za co mieszkają sobie za darmo w jej willi, jeżdżą z nią na drogie wycieczki i dostają prezenty. Co w dużym stopniu jest prawdą. Widzę też podobieństwo do dokumentu Demi Lovato, nawet kiedy Demi opowiadała brednie na temat California Sober i o tym, jak świetnie to na nią wpływa. Wokół siebie miała dużo osób, które mówiły: tak, kochana, dobrze mówisz, dasz radę. Z Seleną było podobnie, ona narzekała non-stop na wszystko i w pewnym momencie wylała hejt na jej team, a oni tylko biegali za nią i mówili: dobrze, kochana, dobrze mówisz. Celebryci otaczają się tak zwanymi yes people, którzy boją się im powiedzieć prawdę, żeby nie stracić pracy albo zwyczajnie kontaktu z nimi. A totalnie brakuje im osób, które są zwyczajnie szczere i nie boją się powiedzieć swojej opinii. I to coś, o czym mówił Kanye. Selena naprawdę ma tyle kasy, że mogłaby przejść na wieczną emeryturę i żyć sobie życiem, którego, jak twierdzi, potrzebuje. Więc trochę dziwi mnie fakt, że dalej zmusza się do czegoś, czego nie chce robić. O wiele lepiej wyszłoby jej zrobienie sobie długiej przerwy albo zwyczajnie przejście na emeryturę. Tak samo w dokumencie mówi, że nie cierpi promocji, o swoich nowościach i całej tej prasy, wywiadów i tak dalej. A teraz sama zajmuje się promowaniem dokumentu i biega od wywiadu do wywiadu, czego tak naprawdę robić nie musi. Ale okej, przejdźmy do podsumowania. Na duży plus według mnie było ukazanie momentów słabości albo pokazanie nam, które wywiady męczyły ją i podobały jej się mniej, bo poznajemy taką drugą stronę medalu. Widzimy tą wersję szczęśliwej Seleny na wywiadach i widzimy też tą nieszczęśliwą Selenę na backstage'u. I dużym plusem była też taka towarzyska osobowość Seleny z poczuciem humoru, przez którą mogliśmy się poczuć, jakbyśmy chcieli być jej koleżanką. Poruszanie tematu zdrowia psychicznego i choroby, co może okazać się ważne dla niektórych osób, również na plus. Za to jeśli mówimy o minusach, według mnie było to powierzchowne potraktowanie tematów, przedstawienie problemów bez ukazania nam ich tła, fakt, że Selena nie opowiedziała, gdzie zasięga pomocy w trudnych chwilach i jak sobie z nimi radzi, co mogłoby być pomocne dla niektórych osób, które mają problemy ze zdrowiem psychicznym.
Albo na przykład poruszenie tematu Justina na siłę w niektórych momentach i znacznie skrócony materiał. I pewnie spytacie mnie, czy warto obejrzeć ten dokument. Najlepiej jak wyrobicie sobie opinię po obejrzeniu go, bo ja mam mieszane odczucia i spory niedosyt, ale Wam może się on spodobać, więc czemu nie? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat dokumentu, napiszcie mi swoje recenzje w skrócie i dajcie znać, co byście poprawili. Zapraszam Was do otwartej dyskusji na dole. Dziękuję za uwagę i widzimy się przy kolejnym podcaście już niedługo.